Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana. Dzisiaj zapraszam Was do obejrzenia drugiej części mojej niespodzianki dla rodziców. W poniedziałek był filmik, jak sprzątam ich łazienkę, a dzisiaj pokażę Wam sprzątanie ich pokoju i to ten pokój będzie po raz pierwszy pokazany na moim kanale. Ja oczywiście bardzo serdecznie wszystkich witam na moim kanale. Jeśli jesteś nowy, to zapraszam do subskrybowania i nie zapomnij wcisnąć dzwoneczka, aby być na bieżąco z moimi film-, filmikami. W pierwszej kolejności ściągałam firanki i zasłonki. I chciałam Wam tutaj powiedzieć, że to sprzątanie będzie takie dość chaotyczne, ponieważ miałam bardzo mało czasu, znaczy mało, jeżeli chodzi o takie porządki przed powrotem rodziców i w pierwszej kolejności chciałam zrobić to, co najważniejsze, czyli umyć okna, zmienić firanki, a pozostała część to już była kwestia tego, kiedy oni przyjadą. Także no, będzie takich <laughs> kilka momentów, że rzeczywiście trochę nie będzie to tak jak, nie będzie to taka kolejność sprzątania taka jak powiedzmy powinna być, ale no wiecie, no czasami są takie sytuacje, że trzeba te zasady no nagiąć. Tutaj ściągam jedną część karnisza, ponieważ wcześniej były firanki na żabki, a teraz będą firanki na szelkach. Niezbyt dokładnie widać, ale tą część karnisza, na której wiszą zasłonki, przecieram z kurzu. A tak okna wyglądają z bliska. I w pierwszej kolejności przemywam wodą z płynem do mycia naczyń ramy i szyby z takiego pierwszego kurzu. Powiem Wam, że czasami pomijam ten punkt, jeżeli okna były jakoś niedawno myte i chciałam je po prostu tylko odświeżyć, na przykład po palcach <laughs> synka czy po nosku naszego psa, to wtedy od razu myję płynem do mycia okien i naprawdę w zupełności to wystarczy. W każdym bądź razie tutaj, tak jak widzicie, najpierw woda z płynem do mycia naczyń, następnie suchą ścierką przecieram te ramy, inną też <laughs> suchą przecieram szyby i dopiero wtedy używam płynu do okien.
Mam nowy przepis na płyn do okien i powiem Wam, że no nie wiem, w zasadzie ja jestem osobą poszukującą jakichś takich skutecznych sposobów i na tą chwilę jest to mój numer jeden. Przepis podam Wam w opisie i naprawdę polecam, bo wydaje mi się, że naprawdę daje radę i jest bardzo łatwy do zrobienia samemu w domu. Oczywiście nie zapominamy o zewnętrznej stronie okien. Myję dokładnie tak samo. No i nie zapominamy o ramach. Jeśli w środku macie jakiś większy brud, można wspomóc się odkurzaczem, szczoteczką do zębów, czy nawet taką szczotką do mycia paznokci. I również parapet na zewnątrz. Powiem Wam, że z tą lampką to naprawdę <laughs> miałam problem, bo ona włącza się przy dotknięciu i za każdym dodatkowym dotknięciem zmienia natężenie tego światła, <laughs> więc po prostu takie trochę irytujące, ale ogólnie bardzo praktyczna lampka. Teraz tam, segregu- tam ogólnie tego nie widać, ale są różne kable moich rodziców. Szczerze powiedziawszy, jakieś ładowarki, nie mam zielonego pojęcia do, do czego, więc wyniosłam na razie na przedpokój, żeby sobie to przejrzeli. No i właśnie tutaj, jak widzicie, to jest mój nowy, nowy nabytek i ci, którzy są ze mną już trochę dłużej na kanale i czytali moje komentarze, to wiedzą, że zawsze mi się Dyson marzył. W związku z tym, że już jakiś czas temu wyszły nowe wersje, więc ta troszkę staniała. No i tutaj też y, oczywiście jestem bardzo wdzięczna rodzicom, ponieważ y, na spółkę kupiliśmy, więc też chciałam się im jakoś odwdzięczyć. A jeśli byście chcieli wiedzieć, jakie są moje, moje reakcje, moje opinie i moje wrażenia stosowania tego odkurzacza, to dajcie mi znać w komentarzach. To oczywiście nagram dla Was taki filmik. A tutaj przecieram wszystko. I jak wiecie, zawsze używam swojego uniwersalnego płynu, czyli łyżeczka mydła kastylijskiego na szklankę wody.
Tutaj te takie chyba chromowane to są części przemyłam płynem do szyb, żeby nabrały połysku i żeby też nie było smug.
Tutaj jest taka sterta ubrań, no niezbyt to fajnie wygląda. To są ogólnie ubrania, które gdzieś tam, no są, no czyste są, <laughs> ale ja ściągnęłam z prania, mm, z suszarki i też nie bardzo chciałam, wiecie, grzebać im po szafach, więc tak przenosiłam je z miejsca na miejsce. Tutaj jeszcze widzicie, przecierałam wszystkie kurze, też troszkę skracałam ten filmik, żeby też nie był za długi. W każdym razie wszystkie półki <laughs> od góry do dołu zostały przetarte. No ale wracając właśnie do tych ubrań, no to tak jak mówię, no nie wiedziałam za bardzo, co z nimi zrobić, ale summa summarum dość psuły mi cały wizerunek posprzątanego pokoju, więc zaraz zobaczycie, że gdzieś tam troszkę się nimi zajęłam. I tak, wiem, że tutaj rodzice trzymają szlafroki, więc taty szlafrok powiesiłam. To jest akurat bluza wujka, który zostawił, więc ją odłożyłam na wierzchu, żeby była na widoku. A resztę po prostu powiem Wam, że wsadziłam do praktycznie pierwszej lepszej szuflady i rodzice potem zostali poinformowani, żeby sobie przenieśli w te miejsca, które te rzeczy powinny być. Odkurzam dywan. Przecieram podłogę i powiem Wam, że naprawdę yy, prawie nie było co odkurzać za tą wersalką, bo no coś tam pod, pod jak przesunęłam, jakieś tam kilka y, tych takich kołtunów wyleciało, ale uważam, że naprawdę bardzo, <laughs> bardzo czysto było.
I tu jeszcze okazało się, że zdążę umyć im telewizor, a telewizory my-, myję dwoma ściereczkami z mikrofibry właśnie typowymi do sprzętów R T V. Jedna jest zwilżona, a drugą przecieram na sucho i uwierzcie mi, nie ma ani jednej smugi. Także jak widzicie, dlatego mówiłam Wam, że to sprzątanie nie jest takie w takim porządku, jak powinno być, w takiej kolejności, bo teraz na przykład y, ocieram kurz z tyłu telewizora. Mm. No trochę, wiecie, no ale potem jeszcze też zmywałam podłogę i wycierałam kurze z tej komody, <laughs> więc to jest na moje usprawiedliwienie, że ten kurz nie był, y, nie poleciał sobie od tak i nie został potem sprzątnięty. I wiem, że jest dzień, ale lampka solna jest bardzo fajna, bardzo serdecznie każdemu polecam, żeby przynajmniej na kilkanaście minut dziennie włączyć ją. A stwierdziłam, że tak fajnie, żeby rodzice mieli jakieś takie to powietrze, powiedzmy zdrowsze, jak wrócą. Przy okazji też myję lustro to duże, przy toaletce mamy, jak i to małe. I tutaj niestety zaraz mi się kończy bateria, bo już nie będzie pokazane, jak wycieram podłogę właśnie pod tą toaletką, koło komody, więc bardzo Was przepraszam, no ale to już jest nie ode mnie zależne i niestety nie zauważyłam, że mi się <laughs> aparat wyłączył, także bardzo, bardzo Was przepraszam. I tak pokój wygląda już w całości. Rodzicom bardzo się podobało, jestem bardzo zadowolona z siebie, że mi się niespodzianka udała. I tutaj <laughs> chciałam Wam powiedzieć jedną rzecz, że ja wiem, jak na tym filmiku wyglądam i proszę nie piszcie mi komentarzy, czy jestem w ciąży, bo nie jestem, to jest po prostu, moi kochani, tłuszcz. <laughs> Także to tak wiecie, chciałam tylko profilaktycznie, żeby nie musieć odpowiadać na takie pytania. <laughs> I dziękuję bardzo za uwagę, mam nadzieję, że się podobało i do następnego poniedziałku. Trzymajcie się, pa pa!